Dobry wieczór. Hello. Ślisko? Nie. Do przeżycia. <laughs> I tak idziemy. Wólka Nieliska. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, piętnastego stycznia. Już od paru lat nie było u nas zimy, a teraz mamy. Minus siedem. Jutro ma być minus dwadzieścia. Jak my to przeżyjemy? Odzwyczailiśmy się już od zimy. <clears throat> Ale proszę tylko zobaczyć, jak iskrzy. Droga. Piękna droga. Na narty. Idealnie. Idziemy przez miejscowość Wólka Nieliska. Dosyć ładnie oświetlone. Ślicznie, ładnie, fajnie.
Nikogo nie widać. No bo już mamy dosyć, dosyć późno. Prawie osiemnastą godzinę. A idę po żonę. Bo pracuję tu niedaleko, w pracy jest. Chociaż ja wiem, czy tak niedaleko. Troszkę trzeba przejść, żeby dojść. A tu zobaczymy przepiękną kapliczkę. Nasza śliczna Matka Boska. Widać, że mieszkańcy bardzo czczą figurkę Matki Boskiej. I bardzo dobrze. Bo przecież nasza mama. Jakby nie było. Obróciły się teraz w tył. O, to pięknie widać Wólkę Nieliską. Bardzo wspaniała miejscowość. A jeszcze bardziej wspaniali ludzie tu mieszkają. Coś mi się zdaje, że coraz gorzej jest iść. Chyba coraz więcej śniegu pada. O, tam ktoś ukrywa samochód. Boi się, że mu zamarznie. Zawieje. Takie troszkę mamy zróżnicowane to budownictwo na Wólce Nieliskiej. Dużo nowoczesności. Aczkolwiek powrotu do... O, tu chyba czuję jakiś smog. O, to widać. Widać. Aczkolwiek nawet i czuć. Z małego domku nic aż takkolwiek nie idzie, ale z dużego oj, daje czadu. I tu mamy nawet przystanek. O, proszę bardzo. Ale my dalej idziemy. Nie będziemy przestawali. Tu też jest bardzo piękna figurka u pani sołtysowej. Jezus Chrystus.
Pognał samochód. Niesamowicie szybko. O, dalej mamy tył Wólki Nieliskiej i przód. Dosyć ładnie oświetlony, jak powiem. Czasami niektóre miejscowości i dzielnice w Warszawie nie są tak oświetlone jak Wólka Nieliska. Oj. No troszeczkę ten film zabierze czasu, no ale trudno. Kocha się dalej. Proszę zobaczyć. O. Lód pod spodem. Śnieżek na wierzchu. Na narty biegowe w sam raz. By się to nadało. No, ktoś chce poprawić żaluzję chyba. Czy coś w tym sensie. A tu już się zaczyna z tej strony Wólki Nieliskiej. Po lewej stronie jest las. Potężny las. Po prawej stronie jeszcze tutaj mieszkania mieszkańców Wólki Nieliskiej. Jeszcze choinki się palą. Jak to mówią, nie ma gromnicznej, więc jeszcze choinki i dekoracje świąteczne mogą być. Ktoś kiedyś mówił, że na Gromnicznej już trzeba likwidować to wszystko. Tu przepiękny las. I z tyłu, jak widzimy, bardzo pięknie oświetlona miejscowość Wólka Nieliska. <clears throat> Aż się miło idzie, tak? Po lewej stronie las, po prawej stronie domy mieszkańców Wólki Nieliskiej. Aczkolwiek przepięknie to wygląda, ze względu na to, że jest to oświetlone. To jest bardzo duży plus dla tej miejscowości. Tu również też oświetlone jakieś światełka pod spodem. Pięknie. Ludzie starają się w czasie pandemii chociaż troszeczkę swojej, jak to mówią, niech będzie przepięknie, ale normalnie. Tu wejście do lasu. Dalej Wólka Nieliska. Idziemy. Tak to czas leci.
Po lewej stronie las, jak widzimy, w dalszym ciągu. Yy, tu nawiążemy do historii Wólki Nieliskiej, ponieważ w, tysiąc... w czasie drugiej wojny światowej większość mieszkańców miejscowości Wólki Nieliskiej, przepraszam, no tak, yy, zostali przede wszystkim mężczyźni spacyfikowani, cała wioska została spacyfikowana i zostali zamordowani, rozstrzelani mężczyźni w wieku różnych, szesnaście, dziewiętnaście, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, w różnym wieku to byli mężczyźni. Zostali zamordowani przez Niemców w odwecie za wysadzenie mostu w Ruskich Piaskach. Tu niedaleko, po tej lewej stronie, jak będziemy widzieli, to po prawej stronie widzimy domy. Po lewej stronie jest las. I właśnie do tego lasu zostali <clears throat> ściągnięci wszyscy mieszkańcy Wólki Nieliskiej. Tu też mamy przystanek, chociaż nie bardzo widoczny. W oddali jeszcze widać, ludzie oświetlają na święta. W już niedalekiej odległości, około może czterdziestu metrów, zobaczymy znak upamiętniający, że w tym niedalekim miejscu jest mogiła poległych, zamordowanych przez esesmanów, czyli Niemców, mieszkańców Wólki Nieliskiej, za to, że partyzanci wysadzili w niedalekiej odległości most, który po prostu ograniczył dostęp dla wschodniego frontu dla Niemców. A tu przepięknie widzimy oświetlone, a tu już z tej strony widać tą aleją, ulicą możemy wejść lub nawet wjechać rowerem do miejsca upamiętnienia. Około czterystu metrów to jest. Proszę zobaczyć. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. czterysta metrów dzieli nas do mogił mieszkańców. Starszych, młodszych, bardzo młodych, którzy zostali zamordowani w imię obrony Rzeczpospolitej Ludowej.
Ku chwale ojczyzny, bohaterowie nasi. To mnie inne bohaterowie atakują. Psy, obrońcy, obrońcy miejscowości Wólki Nieliskiej. Zobaczymy, może uda nam się przejść. Jak nie, to mamy laser w postaci latarki. Jak widzimy, śnieżek pruszy. Przepięknie. Już za około dwustu metrów wejdziemy w strefę czystego lasu, samego lasu. Piękna miejscowość, Wólka Nieliska. Wspaniali ludzie, wspaniali mieszkańcy. Chociaż mieszkam ja na krzaku, ale bardzo wspaniale. Po prostu podziwiam i szanuję ludzi z Wólki Nieliskiej. Jak to mówią, niezłomni. Też widać, chociaż daleko od jakiejś głównej, centralnej arterii, ale przepięknie oświetlony dom. Czy to coś nie mówi? Tam z daleka widać przepięknie oświetloną choinkę. To jest Wólka Nieliska. Tak ma być. Jest pięknie, zimowy nastrój. Chociaż troszeczkę szkoda, że to i na święta nie trafiło. Ale zawsze dobrze wcześniej niż później. Chyba mnie psy zaczną atakować. Miejscowe psy. Mam nadzieję, że dam radę. Przetrwam. Już coraz bliżej zakładu pracy mojej żony, czyli D P S Ruskie Piaski. Też podziwiam tych ludzi, którzy tam pracują. Są do końca oddani swoim pensjonariuszom. Kiedyś kierowała tym zakładem wspaniała pani dyrektor. No ale emerytura, musiała odejść. Teraz ma zastępcę. Miejmy nadzieję, że sobie poradzi z tym obowiązkiem i da radę przetrwać. Ale to jest przepiękne, że tu już jesteśmy na skraju wsi, gdzie proszę spojrzeć. Przepięknie oświetlone wszystko. O, choineczka. W oddali też widać światełka. A i tutaj wspaniały, nieduży domek. Też przepięknie oświetlony. To jest śliczne.
Teraz wchodzimy w strefę ciemności. Zapalimy latarkę, żebyście Państwo chociaż troszeczkę widzieli. Odzwierciedlili to. Tu się kończy miejscowość Wólka Nieliska. I już wchodzimy w strefę tak zwanego, tak zwanej miejscowości Ruskie Piaski. Więc muszę troszeczkę Państwu pomóc. Teraz jesteśmy w całkowitej strefie ciszy. Proszę Państwa. Tylko las. W oddali widać miejscowość, od której się już oddaliliśmy. Jesteśmy już tylko w lesie. O, z naprzeciwka widać nad wieżę jakieś auto. Może to auto mojej żony? Nie wiem. Nie powiem. Zobaczymy. Śnieg przepięknie sobie pada. O, piesi. O, czyżby tak moja żona rozświetlała przepięknie to światło? Zobaczymy. Niby to wygląda na samochód mojej żony. Ale czy to na pewno jest to? Tak, hamuje. To jest moja żona. Tak, o.